Od kilku dni jest wiosna. No niby fajnie, ale szczerze? Szczerze. Nie, ja nie jest fajnie. Odcinek testowy dzisiaj, moi drodzy. Jeden z ostatnich chyba, bo mnie strasznie męczą te odcinki testowe. No chyba że bardzo będziecie nalegać, to pomyślimy. Aczkolwiek przez ponad pół roku testowałem, sprawdzałem, obserwowałem e, te wszystkie trzy woski, więc szkoda by było, żeby poszła ta moja praca na marne. Zatem dzisiaj podsumowanie trzech wosków do łańcucha. Ale zanim zaczniemy, yy, zanim przyjrzymy się im po kolei, jest kilka złotych zas- zasad, jest kilka bardzo ważnych kwestii, o których trzeba pamiętać przy korzystaniu z wosku do łańcucha. Obojętnie jakiego, przy korzystaniu z każdego wosku. Przede wszystkim, numer jeden, woski nie lubią, gdy na napędzie jest jakaś pozostałość po jakiejś oliwce, po jakimś smarze, jakieś resztki, czegokolwiek. Po prostu nie ma opcji. Zasada numer jeden jest taka, że trzeba idealnie napęd wyczyścić, odtłuścić. Jak jest nowy łańcuch, to trzeba się bardzo dokładnie pozbyć tej warstwy zabezpieczającej, bo to nie jest smar, tylko jakaś tam warstwa yy, służąca do magazynowania. Więc tego trzeba się pozbyć, absolutnie bardzo dokładnie wyczyścić. No i po takim czyszczeniu zostawić yy, napęd, niech sobie odparuje. Musi się dobrze wysuszyć, musi być suchy, nie może być tam resztek pianki, nie może być resztek benzyny, nie może być resztek yy, czego tamkolwiek, czym tam sobie myjecie, czy Ludwika. Wyczyścić dokładnie, zostawić, niech odparuje. I teraz uwaga, pierwsza warstwa wosku, albo dajemy bardzo na grubo, albo dajemy warstwę, odczekamy chwilę, dajemy drugą warstwę. Bo ogólnie jest tak, że na świeży napęd, na świeży łańcuch ta pierwsza warstwa zazwyczaj trzyma krócej. Z każdym kolejnym będzie to coraz lepiej pracowało, więc trzeba dać na grubo, albo dać dwie warstwy i po nałożeniu warstwy, po nałożeniu wosku trzeba zostawić do zastygnięcia. Różnie producenci podają, nieraz pół godziny, nieraz czterdzieści minut. Ja zostawiam zawsze na noc, minimum te dwie godziny. Ja dla pewności zostawiam na noc, czyli trzeba smarować dzień wcześniej i trzeba się przyzwyczaić, że tak musi być. Koniec, kropka. Nie zadziała wosk, jeżeli posmarujecie piętnaście minut przed jazdą, czy tam dwadzieścia minut. Nie zadziała. To po prostu nie ma swoich właściwości. Więc to są najważniejsze kwestie. No i yy, przede wszystkim najważniejsze jest to, jakie jest, jaka jest największa zaleta yy, wosku do łańcucha. Zaleta jest taka, że wosk Nie brudzi napędu, nie łapie kurzu, nie łapie brudu, napęd jest czysty, suchy, nie ma żadnych tam pozostałości, nie zbiera się żaden brud. Dlatego też nie czyścimy napędu. Chodzi o to, żeby napędu nie czyścić, nie stosować benzyny, nie stosować jakichś pianek, po prostu jeździmy nasmarowanym. Jeżeli wymaga smarowania, przecieramy tylko łańcuch na sucho, przecieramy kasetę, ewentualnie jakąś szczotką, smarujemy, jeździmy dalej. Czym rzadziej czyścimy napęd jakimiś preparatami, tym lepiej dla nas, dla naszego napędu i tym lepiej będzie się nasz wosk sprawował. Idźmy dalej. Koniec wstępu. A jadę sobie, moi drodzy, trasą, fragmentem trasy sto jezior Gravel. Zawody, które odbędą się dziewiątego kwietnia, w których biorę udział. Nie ma miejsc, można się zapytać, czy to będą dodatkowe, ale chyba nie można się już zapisać. Aczkolwiek dwieście sześćdziesiąt kilometrów po takich tutaj lokalnych, wielkopolskich szuterkach, a jadę dzisiaj rozrobić taki krótki rekonesans. Jakieś sześćdziesiąt kilometrów przejadę trasy, też musiałem dojechać kawałek. Zobaczymy, jedziemy. A i taki singielek fajny tu się trafił. Kurde, jakby to fajnie wszystko zakwitło, to by było zupełnie inaczej. A tak nadal szaro ponuro niestety, ale singielek przy jeziorku mamy. Zatem, moi drodzy, mamy trzech przedstawicieli. A gdzie jest trzeci? Uciekł? Tutaj. Mamy trzech przedstawicieli, moi drodzy. Momum, którego używałem od dwóch lat we wszystkich rowerach, w M T B, w przełaju, na szosie, w każdych warunkach, objeżdżone, oblatane. Smoove, którym, o którym wcześniej nigdy nie słyszałem, podesłał mi go jeden z widzów, chyba kiedyś do mnie napisał, że czy nie chciałbym potestować, nie wiem czy on sam, czy przez kogoś jeszcze. W każdym razie trafił do mnie w zeszłym roku jakoś na koniec lata, początek jesieni, także po siedmiu miesiącach się odzywam, dzięki. Yy, coś potestowałem, pojeździłem. No i Squirt, Squirt, który chyba każdy zna, każdy kojarzy, najbardziej popularny wosk do łańcucha. Yy, gdzie by tam temat wosków nie poruszyć, to Squirt zawsze się pojawia. Też jakoś od jesieni na zimę yy, go miałem. Ja mam jeszcze wersję taką na, yy, zimową na niskie temperatury, ale jeżeli chodzi o korzystanie z wosków zimą, to inna historia, kiedy indziej do tego wrócimy. No słabiej, zdecydowanie gorzej sprawdzają się zimą niż latem. Podzielimy sobie porównanie na trzy kategorie. Kategoria numer jeden, sama aplikacja wosków. Najmniej istotna kategoria, aczkolwiek różnice są dosyć znaczne, więc trochę na ten temat powiemy. Druga kategoria, czyli trwałość, czyli ile kilometrów przejedziemy na jednym smarowaniu, co oczywiście jest istotnym elementem. I kategoria numer trzy, w mojej ocenie najważniejsza, czyli jak wygląda sytuacja, jeżeli jeździmy w terenie, jak, czy faktycznie ten łańcuch się nie brudzi, czy może jednak trochę łapie kurz, czy łapie brud i jak wygląda czyszczenie takiego łańcucha.
Bo też są różnice. No i ogólne wnioski są takie, ogólna zależność jest taka, że po prostu jeżeli mielibyśmy wysnuć jakiś jeden, jeden wniosek, to jeżeli chcemy, żeby łańcuch był idealnie czysty, absolutnie nic nie brudził, że nie trzeba byłoby go czyścić, to niestety wosk będzie starczał na krótko, trzeba będzie często smarować. Jeżeli z drugiej strony chcemy, jeżeli żeby nam wosk starczał na bardzo długo, żebyśmy bardzo dużą ilość kilometrów byli w stanie przejeżdżać na jednym smarowaniu, no to niestety wtedy będzie łapać brud, będzie się trochę brudził i trzeba będzie czyścić i to czyszczenie też nie będzie super łatwe. Ale do konkretu. Skibor siedzi. Trochę tego asfaltu będzie na trasie, aczkolwiek no taki przyjemny asfalcik to całkiem niczego sobie między małymi wioseczkami. No i zresztą jak na pierwszy start, na początek sezonu i na to, że pogoda może być kapryśna, to myślę, że to nie jest najgorsze rozwiązanie. Dramat, dramat. Pomieszałem wszystko, nie wiem, jakiś drugi kurs tu miałem czy co. Całkowicie źle pojechałem. Nie wiem, z dwadzieścia kilometrów. Ajajajajajaj. Nie wiem, co się wydarzyło. Jakieś niewytłumaczalne zjawisko. Inny kurs byłby widoczny i się wbiłem w inny kurs, zamiast swoim jechać. Przecież niby jadę po śladzie, niby mnie nawiguje, a w ogóle byłem gdzieś w ogóle poza, poza trasą. Nie. Nie wiem, co tu się stało? Ale bez sens. Co za błąd, co za błąd. dwadzieścia kilometrów poza trasą. Ajajaj, muszę usunąć wszystkie trasy z urządzenia, bo przecież... Gdzie taki błąd? Kto to widział? Sobie jechałem w najlepsze. Aj! Wróćmy może do tych wosków, bo tutaj ten odcinek coś się wymyka spod kontroli. Zatem, moi drodzy, Momum, Smoove i Squirt. Mniej więcej takie same pojemności, każdy kosztuje około pięćdziesiąt złotych, każdy ma taką malutką mini buteleczkę, którą można zabrać w teren i one są spoko, bo ja je używam bardzo często. Chyba Momum jako jedyny ma wielką butlę, która wychodzi trochę taniej. Numer jeden, aplikacja. Momum jest najbardziej gęsty, co powoduje, że kropelka po kropelce na każde ogniwko nakłada się najbardziej wygodnie, nic nie chlapie, nic nie pryska, idzie to bardzo szybko i sprawnie. Jak ktoś mieszka w bloku, trzyma rower w domu, w mieszkaniu, to spoko. Yy, minimalnie rzadszy, bardzo zbliżona konsystencja do Momuna, trochę rzadszy, trochę trzeba uważać. Ten jest najbardziej wodnisty, Co przekłada się na to, że trzeba być bardziej ostrożnym przy nakładaniu, bo lubi prysnąć na oponę, na koło, na ziemię. Jak zakręcimy korbą, to też trochę pryska, więc trzeba uważać. Generalnie one nie są jakoś specjalnie tłuste, więc plamy nie zostawiają żaden większy, większy problem. Czy tu będzie wiało chyba? Może się przesunę tam. Numer dwa, czyli trwałość. Ile kilometrów na jednym smarowaniu? Momum niestety wypada najsłabiej. W szosie sześćdziesiąt osiemdziesiąt kilometrów na jednym smarowaniu, w, w, w gravelu osiemdziesiąt sto dwadzieścia, powiedzmy jakaś uczciwa średnia to będzie osiemdziesiąt. Zdarzało mi się na gravelu przejechać i sto pięćdziesiąt i dwieście, aczkolwiek po prostu co jazdę trzeba smarować i trzeba się do tego przyzwyczaić. No niestety yy, co każdą jazdę trzeba smarować. Po prostu koniec, kropka. Squirt minimalnie dłużej wystarcza? Trudno mi powiedzieć, do trzystu chyba ciężko będzie, ale trochę, trochę lepiej, le, z dwieście może, co drugie, co drugą jazdę, co drugą jazdę myślę, że jest optymalnie. Smoove, tu jest dopiero moje zaskoczenie i to jest prawdziwy czarny koń dzisiejszego zestawienia. Ktoś mi gdzieś napisał w komentarzu, że słyszę, że wystarcza na tysiąc kilometrów. Ja po prostu sobie śmiechłem, że tysiąc kilometrów, jak to możliwe. W szosie, jeździłem głównie w szosie. Po trzystu kilometrach bardzo cicho, bardzo płynnie. Po trzystu kilometrach trochę zgubiłem rachubę, przestałem to liczyć. Około trzystu sześćdziesięciu minimalnie głośniej zaczął pracować, ale jeszcze nie było tak źle. Powyżej czterystu właściwie musiałem już y, czyścić napęd, bo był brudny. Z tego względu, że był brudny, a nie z tego względu, że trzeba było go smarować. Czyli po prostu starcza na bardzo długo. Prędzej będziemy musieli czyścić napęd niż smarowali. A dlaczego musimy czyścić napęd? Ponieważ przechodząc do kolejnej kwestii, czyli do e, czyszczenia napędu i brudzenia, e, w szosie jest w miarę w porządku. E, Zostawia taką lekką czarną smugę na kasecie, trochę łapie brud na łańcuchu minimalnie, no ale po tych czterystu do pięciuset kilometrów wypadałoby i tak już napęd wyczyścić. Jeżeli chodzi o gravela, no to niestety wystarcza na krócej, to znaczy nie wystarcza na krócej, ale po prostu y, napęd bardziej się brudzi, trochę bardziej łapie y, brud, trochę zbiera się brud w kółeczkach, więc po prostu trzeba częściej czyścić napęd niż y, smarować. W przypadku Momuma, Momuma yy, jeżeli chodzi o czystość napędu, tutaj wygrywa zdecydowanie. Żadnego śladu w, na kasecie, żadnego śladu na łańcuchu, żadnego śladu na kółeczkach, jest idealnie czysto, więc po prostu no niestety, jeżeli chcemy mieć czysty napęd, musimy smarować za każdą jazdą, jeżeli nie chcemy smarować za każdą jazdą, musimy napęd czyścić.
Squirt wydaje, by się, Squirt wydaje się być takim złotym środkiem, bo aż tak bardzo nie brudzi jak Smoove, ale trochę bardziej brudzi niż Momum. Minimalnie dłużej wystarcza jak Momum, ale zdecydowanie krócej niż Smoove. No i teraz to, co, jaki jest wniosek? Wniosek jest taki, że nie ma tak, że jeden jest najlepszy, jeden jest najgorszy, w zależności od zastosowania. Wydaje mi się, że tak. M T B, X C, przełajki, jakieś krótkie trasy do pięćdziesięciu do sześćdziesięciu kilometrów, jak ktoś jeździ na co dzień, nie przekracza raczej większych dystansów. Yy, głównie w terenie, jeżeli gravele, główny teren, gdzie jest brud, gdzie jest piach, nie jest to najgorsze rozwiązanie. Jakbym jeździł na M T B, z pewnością bym używał Momum. Ponieważ po prostu nie trzeba czyścić napędu. Ja yy, jeździłem, robiłem tysiąc pięćset, tysiąc, nieraz dwa tysiące kilometrów bez żadnego czyszczenia napędu, tylko przecierałem na sucho szmateczką w sekundę momentalnie i nakładałem kolejną warstwę i jechałem. Tutaj to jest praktycznie niemożliwe, no bo po prostu napęd się uwali. W szosie całkiem spoko, długie trasy na szosę, gdzie jest czysto, ewentualnie gravel, gdzie po prostu tej, tego terenu jest trochę mniej, więcej jest szosy, no albo ewentualnie ultra maraton, gdzie ktoś już nie patrzy na to, czy napęd będzie czysty, czy nieczysty, po prostu chce mieć, żeby zapewnioną smarowanie na bardzo, bardzo długo. Wtedy tak, aczkolwiek trzeba wziąć pod uwagę, że samo czyszczenie nie jest takie łatwe i przyjemne jak, jak w przypadku Momuna. Ten, te resztki wosku dosyć długo yy, się utrzymują na łańcuchu, dosyć to czyszczenie jest trudniejsze. Yy, jeżeli chodzi o Momuna, no to w kasetę wystarczy dmuchnąć, a dosłownie łańcuch przelecieć, dwa razy zakręcić korbą, trzymając tutaj ręcznik, więc żaden problem. Tutaj trochę trzeba się namęczyć. Squirt znowu, jakby złoty środek. Trochę bardziej się trzyma ten wosk na łańcuchu, te pozostałości wosku. Yy, trochę trzeba poprzecierać dłużej niż w przypadku Momuna, ale nie aż jak tak. Więc mamy jak gdyby skalę mamy tutaj z tej strony, gdzie jest bardzo czysty napęd, bardzo łatwe czyszczenie i bardzo łatwa aplikacja. Z tej strony mamy długą trwałość, jednak trudniejsza aplikacja i trochę bardziej yy, problematyczne czyszczenie. I Squirt, który wypada niby na środku, ale bardziej myślę, że w stronę Momuna. Czyli jak gdyby to czyszczenie nie jest aż tak mocno wymagające i no i nie wiem, czy mówiłem, te bardzo mocno trzeba wstrząsać przed użyciem, ponieważ one są gęste, więc tutaj się wytrąca osad. Trzeba dosyć porządnie je wstrząsnąć i trzeba pamiętać o wszystkich zasadach, o których mówiłem na początku, bo później będzie płakanie, że yy, mówiłeś, że na pięćset starczy i nie starczył.
Więc wszystkie zasady po kolei: ostłuścić, wyczyścić, zostawić do wyschnięcia, zaaplikować raz, zaaplikować drugi raz, zostawić na noc do, do zastygnięcia. Jeździmy, czyścimy na sucho, jeździmy, smarujemy, jeździmy, czyścimy na sucho, żadnego mycia, żadnych karcherów, żadnych yy, pianek i tak dalej. No tutaj da się to na sucho doczyścić, ale no jednak ta kaseta zostanie trochę brudna. Taki zostaje, po, po, taka smuga zostaje na kasecie, więc idealnie to czysto nie będzie. Yy, tyle. Miejscowość Anastazewo. Punkt strategiczny, sklep spożywczy. Nie wiem, czy jest otwarty, ale to jest na razie jedyny sklep, który w ogóle trafił mi się po drodze. Nie wiem, który to jest kilometr, sprawdzę, to wam napiszę. Dla zainteresowanych, aczkolwiek ja chyba i tak jadę w przeciwnym kierunku. Czynne do osiemnastej, także luzik. Czyli tu gdzieś jest start. Pod strzechą chyba można sobie noclegi wynająć dla przyjezdnych. I tam pójdzie trasa, tam. Nie przejmujcie się, ja to dla siebie tłumaczę. Tam pójdzie trasa. Chyba tak. Sprawdźmy te noclegi może. Jest tutaj jakby luksusowo. Ale może sobie przyjadę dzień wcześniej. Zrelaksuję się. Kiciuś! Trasa będzie przebiegać na przykład przez stadninę koni. Z takim oto ładnym budyneczkiem w tle. Ale to normalnie tutaj będzie ekipa. Nieupoważniony wstęp wzbroniony. No widocznie będziemy upoważnieni, bo tutaj prowadzi trasa takimi oto P G R-ami, czy tam jakby to nazwać. Uroczo, uroczo. Tam widzę, koń sobie żuje puszkę. Nie wiem, czy powinien. Oddaj tą puszkę, koniu. O. No tutaj jest trasa, ewidentnie. Zostaw tą puszkę. Co robisz? Dzieje się puszek. Może mu ją zabiorę. Nie, bo mnie ogryzie. Nie. I tu też fajnie. O, tu jakiś szybszy szuterek. O, proszę bardzo. A teraz powinna być scena, jak z tej torby wyciągam mój szpanerski tytanowy kubeczek, kartusz, garnuszek i palniczek i dripka minimalistycznego, którego zakupiłem i miałem właśnie dzisiaj testować i miałem przyrządzać sobie przepyszną kawusię. Oczywiście posiadam również świeżo zmieloną, pyszną kawusię z Kolumbii. Ale dlaczego tego nie zrobię? Dlatego, że zapomniałem filterka do jasnej ciasnej i muszę się szczuć jakąś siekierą z C P N-u podrzędnego, który zresztą też jest na trasie tego wyścigu, który przede mną.
I za dziewiątego kwietnia też będę się raczył tą ścierą tutaj. Ble, ale niedobre. Jadę dalej. Halo Garmin, czemu wasze baterie tak krótko trzymają? Skandal. Powinno to dłużej trzymać. Trzeba obładować. Czy to mi tu wystarczy ten kabelek? Nie wystarczy. Choinka. Ładuję. Starczy. Jak na wymiar. Knoppers, to jest śniadanko. Nie wiem, czy wejście na taką budkę jest legalne, czy nielegalne. Chciałbym. O kurczaki. Ptaki lecą. Chciałbym zobaczyć, jak to wygląda do góry. Może sobie knopersa zjeść przy okazji. Kurde, boję się. Ktoś tutaj zestrzeli. Ktoś popsuł ławkę. Ach. Witam was na posterunku. Nic nie widać, ale warun na koniec dnia. Spójrzcie, pięknie. Przepięknie nam się zrobiło. My tu gadu gadu, a tu sto czterdzieści strzeliło. Nie wiem, jak to możliwe, skoro trasa miała sto dwadzieścia. A, no bo się przecież zgubiłem. Pięknie, pięknie, patrzcie to. A co powiecie na odcinek, jak wyznaczać sobie super fajne gravelowe trasy? Jesteście ciekawi? Możemy zrobić, bo ostatnio właśnie znowu na komucie zawiesiłem się przez chwilę. Kilka trasek sobie opracowuję na sezon, więc możemy zrobić taki odcinek. Jak zrobić fajną tra- gravelową trasę, bo niestety z automatu szału nie ma. Żegnam się, nara.